Czy was też wkurza to, że jak na przykład najeżdżacie sobie na takie diamentowe buciki i po lewej stronie otwiera wam się takie okienko z armor standem i butami na tym, albo jak najeżdżacie na przykład na takie miecz, to wam się pokazuje rzadkość tego itemu i ile on zadaje i jakaś sekunda i jakieś żelazo, co to jest, jakieś dziwne rzeczy wam się to pokazuje. Ogólnie ja nie wiem, jak to się ustawiało, bo ja wiem, jak to naprawić i jest tak, jak jest. Ale u was też to zadziała, bo sprawdzałem na innych kontach. I tak, klikacie sobie prawy shift, wchodzicie w Feather Settings, wjeżdżacie w dół i macie coś takiego jak Pack Organizer. I nic wam nie da, że to wyłączycie, tylko wchodzicie w ustawienia, tutaj wyłączacie, no i cofacie, wchodzimy jeszcze raz i teraz to wyłączacie. I powinno działać. Ale jeszcze, żeby zadziałało, to ma oczywiście, żeby nie zadziała wam to teraz. Wchodzimy w tooltipy, wyłączacie wszystko, co tu jest. Słownie wszystko. I teraz wchodzicie znowu w feather mody, wyłączacie tooltipy i wszystko wam działa.